No jesteśmy, witamy, witamy. Jest tata Arka. Wszyscy są, tata Arka zmęczony przy niedzieli. Są chłopaki. Przyjechały. Skoki wielkopolskie poskakać, no. Czy skoki śląskie?
Skoki wielkopolskie.
O jemu, ty wyszedł z busa i uuu, trzęsie się, zimno mu. Jedny Marcelo, no. A się rozgrzejemy, nie?
No.
No, to bardzo dobrze. Sprzęty są, ale dzisiaj Marcel pomylił i jedzie zamiast na motocyklu na rowerze. Numer jest, jest. Jest nowe szerko, sprawdzimy jak się zachowuje. Jak gryzie.
No, nowe to było.
<laughs> Wczoraj. <laughs> Nie Marek? Co tam?
Nic.
Jak to nic? Jak to nic? Zobacz jaka pogoda ładna. Dobry. Idę chłopaków nagram. Idziemy Kuba, jedziemy! Nie śpimy! Dawaj krecik!
Na drugą stronę.
Idealna muza, co nie? Zobacz jak Szymonowi się spodobała. Igor, nie śpi! Nie śpi! Ja zaraz! Ja nagrywam Kubę, który nic nie robi. Całkiem, ja ściągnąłem całkiem, żebyś się nie zapomniał.
O, to dobrze.
Tata.
No.
Co nie, Marek?
Ale co?
Także słuchajcie, za chwilę spotykamy się tutaj na tym zakręcie.
Jest Pablo. Jest i on, ogrodnik.
Dejmo!
T P I dzisiaj nagramy jak, jak się łamie. Gdzie ono jest?
Ogień!
Łamiemy? <laughs> Nie no mówię, mam komplet plastików jakby trzeba było, nie? Akurat do dwudziestego trzeciego roku, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, to jest tak? dwadzieścia trzy?
dwa jeden, dwadzieścia jeden.
To nie, to chyba nowsze. Tak, to nowsze. Paweł!
Czy się trzyma wyżej? Po pierwsze jest to kolejny amortyzator. Wstań, Marcel, łokcie wysoko. Trzymacie tu kąt dziewięćdziesiąt prosty prawie. E, to jest przedłużenie waszego widelca, nie? To amortyzuje wszystkie tu nierówności. Tak pracuje amortyzator, nie tak, nie? Jak tak pracuje, to, to się dużo dziwnych rzeczy dzieje. E, poza tym w zakręcie na zewnętrzny, ten zewnętrzny łokieć, będę na to później zwracał uwagę, żeby wyciągać ten zewnętrzny łokieć do góry. To będzie powodowało, że nie będziecie jechać tak na motocyklu, tylko w osi motocykla. Ale to za chwilę. Dobra, teraz pojedziecie e, trochę na dużo na ten mały, e, na to małe jajo.
Jeszcze jedynie co, to możemy, wiesz jak zrobić? Yy, puścić ten zakręt.
Nie, nie, ja w ogóle bym chciał. E,
Ale poczekaj.
Dobra, słuchajcie, niektórzy w ogóle nie hamują przednim hamulcem. Przedni hamulec to jest wasz główny hamulec. Hamulec tylny jest hamulcem tak nazwany, tak pomoc, pomocniczym, nie? Ha, wszystko hamujemy przednim. E, zresztą, słuchajcie, jak ja e, trafiłem na pierwszą lekcję motocrossu, robiłem to samo co wy, nie? Tylny hamulec, tylny hamulec. Trener mi podszedł i mówi, przecież ty kurwa w ogóle nie hamujesz przednim, nie? No i tak, i zabronił mi hamowania tylnym, się na pierwszym treningu nauczyłem hamować, nie? Się okazało, że, że idzie hamować, nie? E, słuchajcie, hamujemy przednim hamulcem. E, o, inaczej. Za chwilę dołożymy tylni, bo tak naprawdę hamujemy dwoma hamulcami, nie? Ale teraz zrobimy ćwiczenie, że hamujemy tylko przednim hamulcem. To samo ćwiczenie, ale hamujemy przednim. Starajcie się jak najbardziej, bo niektórzy przejeżdżają. Ale to tam wiem, że te maluchy to tam okej, nie? Ale starajcie się aż przy mnie tutaj zatrzymać i z impetem ruszyć, nie? Strzał ze sprzęgła i ruszamy.
Jeszcze cała. Tam masz w tym, jak chcesz to w pojemniku jest paliwo. Podjedź do... Jak chcesz podjedź do...
Nie, tam je, on ma to.
No, ale tata tego ma, wiesz? A ty! Idź teraz zgaz. On nie ma przedniego. Uszkodził pompę, wiesz? I nie ma dzisiaj przedniego hamulca, jest bez przedniego. A ty, do zera! Zera! Ale wiesz, że dużo ludzi się boi przedniego używać. Bardzo dużo, nie?
No, to jest dlaczego.
A ten jest warta.
Ale dostałem strzała.
Super, bardzo ładnie, podoba mi się, naprawdę.
Kto, kto?
E, to jest Marcel?
Marcel? No, o, Marcel został wyróżniony.
No jak mu coś powiedziałem raz, zakodował i, i robi.
No nie, no nie wierzę, co tu się dzieje?
Bardzo fajnie, już tym też tobie też raz powiedziałem, jedziesz cały czas jednym gazem. Nie chodzi o to, żeby tutaj, wiesz, e, się dzisiaj ścigać i tak dalej, tylko ma to wejść w krew. Eee, wy z tymi stopami, nie? Jak czasami przypilnujecie, to fajnie wychodzi. Bierz ten zakręt sobie szerzej, każdy zakręt, każdy, jak, jak, jak chcesz, no chyba, że w wyścigu po prostu gdzieś chcesz komuś się wkleić pod łokieć, nie? Ale zakręt bierzemy od szerokiej do zewnętrznej, żeby ten zakręt nam się rozszerzał, nie? Jak wjeżdżamy od wewnętrznej, no to jest ciasna agrafka, ciężko ją wyjechać. E, nie używasz w ogóle przedniego hamulca, e, a masz to robić w ogóle. Klamki tam nie, nie dotykasz, <laughs> tam nieużywane hamulce są. E, I długo stoimy, nie? Tu bardzo fajnie, jedziesz fajnie, płynnym gazem, ekstra. E, tu kolega, który się obrócił, jak masz na imię? E, Igor, e, za dużo tylnego hamulca, blokujesz tylne koło, jedziesz tu poślizgiem, nie? Nie, w następnym ćwiczeniu zabroni ci w ogóle używać. No reszta rewelacja. E, zmieniamy się ze starszą grupą, jedźcie odpocząć. Jedziemy kilka przejazdów, zatrzymam, e, zwrócę uwagę tam każdemu z osobna. Także jedziemy, proszę.
Dawaj motor i chodź. Dobra, chodź.
Ale niech to odpocznie, niech sobie...
Nie, on ma, on, ja Maciek ma siłę, ho.
Słuchajcie, w może to hamujemy po jednym palcu. Tu chwyt motocykla też jest bardzo ważny, nie? Nie, nie można puszczać tego i sobie, wiesz, tymi dwoma palcami trzymać, czy tak, to jest e, niebezpieczne po prostu.
Bierz kask i chodź. No motorem wiedź. No dawaj.
E, słuchajcie, widzicie tą dziurę? To za tej dziury dopiero zaczynacie wchodzić w zakręt, dobra? Nie ma, że przejeżdżacie z tej strony, bo za ciasny wtedy jest ten zakręt.
Wyrzuca.
E, bierzemy za dziury, atakujemy i tutaj ciasno. Nie ma, że pojedzie mi ktoś tutaj, bo tak jadą. Atakujemy go mniej więcej tu. Aż tutaj już chłopacy młodzi wyryli kolejne, które już nie ma. Ale może się teraz uda. Jak będziemy wszyscy wjeżdżać w jednym miejscu, to może fajna się wytnie. Eee, I co jeszcze chciałem wam powiedzieć? No możecie troszkę przyspieszyć, nie? Bo młodzi jeździli szybciej. <laughs>
Bardziej odklejony to.
Jedziesz, musisz bardziej Tutaj przypilnować tej pozycji, bo o, boisz się pochylić z motocyklem, nie? I motocykl jedzie pochylony, a ty jesteś wyprostowany, nie? E, także tu wjeżdżając w zakręt, przypilnuj sobie, aha, muszę tą pozycję trzymać i zobaczysz, ten motor pojedzie zupełnie inaczej, nie? E, tą zewnętrzną, zwłaszcza przypilnować tej zewnętrznej no, nogi, nie? Żeby ona szła pod ten silnik stopy, to dociśniecie ją kolanem. Jeśli wystawiacie nogę, chociaż tutaj jest taki zakręt, że nie trzeba w ogóle wystawiać nogi, e, bo nogę wystawiamy tylko po to, żeby nam kolejnie e, mógł się podnóżek złożyć i nie zabrało nam jej.
Okej. Który to lata?
Igor, bo coś mu przerywa i go próbuje prze, przedusić.
E, także tutaj nie musimy w ogóle wystawiać. Są różne szkoły, wiadomo, że się wystawia, bo to jest już tak w głowie zakodowane, wszyscy tak jeżdżą i tak dalej. Sam pewnie wystawiam. E, dopiero tak naprawdę gdzieś tam się oduczam tego wystawiania tych nóg. E, jeśli wystawiacie tą nogę, jeśli wystawiacie tą nogę, na motocyklu, dobra, i teraz tak.
Jak nie trzeba, no to nie ma.
Dobra, słuchajcie, niektórzy w ogóle nie hamują przednim hamulcem. Przedni hamulec to jest wasz główny hamulec. Hamulec tylny jest hamulcem tak nazwany, tak pomoc, pomocniczym, nie? Ha, wszystko hamujemy przednim. E, zresztą, słuchajcie, jak ja e, trafiłem na pierwszą lekcję motocrossu, robiłem to samo co wy, nie? Tylny hamulec, tylny hamulec. Trener mi podszedł i mówi, przecież ty kurwa w ogóle nie hamujesz przednim, nie? No i tak, i zabronił mi hamowania tylnym, się na pierwszym treningu nauczyłem hamować, nie? Się okazało, że, że idzie hamować, nie? E, słuchajcie, hamujemy przednim hamulcem. E, o, inaczej. Za chwilę dołożymy tylni, bo tak naprawdę hamujemy dwoma hamulcami, nie? Ale teraz zrobimy ćwiczenie, że hamujemy tylko przednim hamulcem. To samo ćwiczenie, ale hamujemy przednim. Starajcie się jak najbardziej, bo niektórzy przejeżdżają. Ale to tam wiem, że te maluchy to tam okej, nie? Ale starajcie się aż przy mnie tutaj zatrzymać i z impetem ruszyć, nie? Strzał ze sprzęgła i ruszamy.
Jeszcze cała! Tam masz w tym, jak chcesz, to w pojemniku jest paliwo. Podjedź do... Jak chcesz podjedź do...
Nie, tam je, on ma paliwo.
No, ale tata tego ma, wiesz? A ty! Idź teraz gaz! On nie ma przedniego. Uszkodził pompę, wiesz? I nie ma dzisiaj przedniego hamulca, jest bez przedniego.
Ogień! Zera! Zera! Ale wiesz, że dużo ludzi się boi przedniego używać. Bardzo dużo, nie?
No, to jest właśnie.
A ten jest twarda.